Cześć wszystkim, z tej strony Elf T V. Gramy sobie w Skyblock. Mamy tutaj jakichś graczy, których możemy odwiedzić. Co? Nie mogę otwierać drzwi. No niektórzy robią taką komórkę i której nie można otwierać. O, i tutaj nie... O. Hm, on też tu jest. My stąd mamy... Nie, nie wiem, co to za napis. O, zboże tutaj jakieś urosło nam, fajnie. Urosło nam zboże. Sprzedać. Dobra, i możemy <coughs> kupić teraz sadzonki. Fajne jest tutaj to kupowanie, wiecie. Sprzedawanie. Szkoda, że w Minecrafcie nie ma takiej opcji. W tym prawdziwym. Ziemniaki może kupimy. Aha, no nie wiem. Może teraz ziemniaczki. Ej! Co to? Ej, kupiłem te ziemniaki i straciłem. Jakieś bugi. No i zniszczyć teraz tego nie mogę. Coś się zbagowało. Ale mamy teraz trochę pieniędzy. Jak znalazłem tam, wiecie, w obszarze wydobywczym te diaksy. Nie. Możemy ją rozbudować, tą wyspę. Tak byłoby najlepiej. To byłby, myślę, dobry pomysł. Żeby tę wyspę potem rozwijać. Potwierdź. Nie mam tych pieniędzy. Ile ja mam? pięć tysięcy sto dwadzieścia, a oni chcą ile? A, czterdzieści sześć tysięcy. To jest jednak taka trochę różnica.
To jest jednak różnica. A tam też tyle chcieli? No to moi drodzy, nie rozwiniemy chyba wyspy. Nie. A nie można tutaj jakoś, wiecie, pożyczyć pieniędzy czy coś? No, chyba nie. Możemy iść na salę i kupić sobie prezent, ale to wiecie, to chyba nie jest najlepszym pomysłem. Ostatnio dostałem, no może tym razem się nam poszczęści. No co, znowu jakieś takie badziewstwo. Kupimy sobie, o patrzcie, górniki tutaj są. I w tej wyspie zasobów to mogło być. Ale coś się zepsuło. I patrzcie, gdzie nas teleportuje. Nie do środka, tylko tu wszystkich. Wszyscy tutaj są. I wszyscy próbują się dostać. Tu, do środka. Hmm. Nad nim pisze cię okradł. Nie wiem, jak on mnie okradł. To jest mało warte. Dobra, możemy zrobić sobie jakiegoś lepszego... Coś tutaj możemy poszukać. O, patrzcie. Światło, ale może lepiej zainwestujmy w kilo. Diamencikowy! Tak. Weźmiemy ten diamentowy kilof i poszukamy diamentów. Albo możemy kopać tutaj żelazo, takie rzeczy, ale one też to są mniej warte rzeczy. Ile są warte takie dwie rudy? osiemdziesiąt. No to lepiej diamentów szukać. O. Tu mogą być. Ej, ej, nie bijcie, nie bijcie. No nie. Pobili. I co, zniknęło mi coś? Nie. No nie wiem. Tutaj ma coś znikać niby. Coś nagrywa? Tak, nagrywa. Albo możemy, zaczekajcie. Nie, no biją mnie cały czas. Bo widzę, że mam słabą zbroję.
Nie wiem, czy oni widzą tą zbroję? Nie, inni nie mają, nie wiem. Może myślę, że nie mam. Zaczekajcie, wiem jak to sprawdzić. O, widać zbroję moją. A jeżeli dam, zaczekajcie. No może to coś takiego. To widać? Widać zbroję. No to nie wiem, oni widzą, że mam taką zbroję. Ale to jest kiepska zbroja. Chyba że możemy kopać się o tak. Tak, au, au. No widzicie, jak agresywni są ci gracze. Niektórzy gracze są fajni i pomagają, a niektórzy są właśnie agresywni i cały czas biją. Dobra. Może tak i coś znajdziemy. Ja kiedyś tutaj, o. Może tutaj coś będzie. No, tam jest jakiś gracz, ale nie, może nie. Wiecie. Nie. Nie idźmy tam, bo nas zobaczy i zabije. Bo oni tutaj lubią tak robić. O! Nie! No widzieliście to. A znalazłem diaksa. Nie wiem, jest tam jeszcze? Nie, on go wykopał pewno. Tu, nie, nie ma już tego diamenta. To ten, no. Ale my go nie pokonamy, nie? Mm, w nogi. Tutaj ktoś płacze. Też zrobię, że płaczę, bo straciłem diamenty, nie! Diamenty moje. No nie. O, to możemy tutaj szukać jakichś innych surowców. O, piasek, węgiel. Tutaj nas nie pokonają.
No ale wiecie, jest to też mniej warte. Chociaż w sumie nie jest tak trudno znaleźć te diamenty. W Minecrafcie prawdziwym jest naprawdę trudno je znaleźć. Dużo trudniej. Tutaj to wiecie, nie jest aż takie wyzwanie wcale. Dobra, możemy tak się kopać. W dół. Ale nic nie ma. No dobra. O. Albo moglibyśmy sobie kupić diamentowy miecz, dobrą zbroję i wtedy to wiecie. Nie będą nas już tak bili. Ej, wiecie co? Teraz to się doigrali. Kupuję diamentowy miecz. Gdzie są miecze? Sprzęt. Kupuję. Diamentową zbroję chyba nie kupię. Ile mam? No nie, no nie kupię, nie ma szans. Ale mogę żelazną. Mogę żelazną. Dobra, to sprzedam. Dobra. Mamy już diamentowy miecz i żelazną zbroję. Miecz wykonany z diamentów może zwiększyć obrażenia. No właśnie. Może zwiększyć obrażenia. Teraz już wiecie. Chociaż on ma i tak lepszą zbroję, na przykład ten tutaj. No, ta zbroja jednak nie jest, no, taka super. Patrzcie. Widzieliście go? Jak mnie bije. Agresywny jest ten gracz. Strasznie agresywny. I co ja z takim agresywnym graczem mam teraz zrobić? No bo nie pokonam go raczej. Oczywiście wiecie, mogę próbować, no ale to jest trochę za trudne. Nie wiem.
A co tam jest? Wejście do podziemnych lochów. O kurczę. Super diamenty o wartości stu tysięcy. Co to jest? Lochów, a co dwie godziny tam się coś tam odświeża, nie wiem. Czy tam te diamenty, czy co? No dobra. Co tu? Gdzie są te diamenty? Dajcie mi te diamenty. Nie widzę tutaj tych diamentów, no ale wiecie, jak to tyle warte, to pewno trudno jest zdobyć. To nas tutaj odrzuca niestety. O, tu są diaksy. Nie ma. Nie, nie mogę wykopać. Może trzeba mieć jakiś lepszy kilof. No nie. Mnie tak chamsko odrzuca, no. To poszukamy jakiegoś innego wejścia. O! Nie. Nie, nie, nie chcę się bić. Za cztery minuty się jakiś diament pojawi chyba. O kurczę. Co to? To? Nie! No nie, ale mam te rzeczy. <laughs> Tylko że zobaczcie, nie, tam nie ma sensu chyba chodzić. To wywalam te pudełka, bo to... No nie no. Kurczę, a oni mają taką... O, nawet ten płacze, chyba go też pokonali. Ile kosztuje taka zbroja, jaką oni mają? O nie! Tyle to wiecie, nie kupimy.
Diamentowej nawet nie kupimy za bardzo, a co dopiero... Chociaż moglibyśmy złotą. Częściowo. Nie całkiem. Ale częściowo możemy mieć złotą. O. No ale wiecie, oni i tak są teraz silniejsi. Co z tego, że mamy diamentowy miecz, zbroję taką... Też taką średnią. Zobaczcie, jakie oni mają zbroję, wszystko. Możemy poszukać diamentów, no ale wiecie, no. Tamte diamenty o wartości sto tysięcy są tylko dla takich, wiecie, graczy jednak, co są już... Ej, on tu jest! Albo też ma taką zbroję. To to może to jest ten sam gracz? To nie wiem, możemy sprawdzić, czy ten gracz tam jest jeszcze. O nie! Co on chce? Mu coś dał? Nie wiem. Mogę mu coś dać. Ej! Masz tutaj. Niebieskie schody. Też mam miecz. Nie chcę ich. O! Nie chcę tego. No. <laughs> Dobra, zaczekajcie. Gdzie jest mój miecz? Idziemy tam po te diamenty warte sto tysięcy. Się wszyscy biją. Silniejsi biją słabszych. sto tysięcy monet. No przydałoby się w sumie sto tysięcy monet, no. Przydałoby się. Ale ten gracz pewno tam cały czas siedzi i czeka na jakichś innych graczy takich jak ja. Co nie mają takich super rzeczy jak on. Ale skąd oni tyle mają? Może długo grają, nie wiem. Albo za prawdziwe pieniądze kupują. No. Poczekajcie, co tutaj jest za drabinka? Mhm, tutaj jest takie po prostu do oglądania. Albo uciekania przed innymi graczami.
No dobra, idziemy dalej, moi drodzy. Moja jaskinia odświeży się za... Hmm. No nie wiem, nic tutaj. Oj, to może będą te nowe diamenty teraz właśnie. A, to on pewno je zabrał już. <gasps> Nie ma go, ale... Za dwie godziny? No nie! Nie, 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 ja nie czekam żadnych dwóch godzin. A znając życie, to za dwie godziny tutaj już będzie jakiś gra gracz. Co znowu za dwie godziny? Ale wiecie, był taki moment, co były cztery minuty. Nie! Więc wiecie, jeżeli by tak przychodzić co jakiś, wiecie, czas, no, no ale nie no. Może już wiem, skąd mają tyle takie zbroje, takie wszystko. Może już wiem, po prostu może mają te wszystkie rzeczy. Tam stoją i czekają, nie wiem. No nie no, czekać dwie godziny, no to ja nie będę. To nie dla mnie. Nie wiem, tak trzeba znaleźć może jakieś diamenty. Dobra. I zobaczymy, może znajdziemy jakieś diamenty. Przydałoby się. Ja znajdowałem takie odkryte, często mi je zabierali. O! O! Dobra. Szybko uciekamy z tym diamentem do domu. Szybko do domu z tym diamentem. Dobra. Dobra, mamy tutaj ten szlachetny blok. O, są ziemniaki, fajnie. I co my teraz zrobimy z tym diamentem? Oto jest pytanie. Możemy go sobie po prostu postawić, ale no wiecie, tak.
Nie wiem, co z tym teraz zrobimy. Niektórzy gracze to widziałem, tam trzymają diamenty. O. A, chciałem do niego odwiedzić. Nie wiem, jak można odwiedzać tutaj tych graczy. Gdzie oni są? Teraz pięćdziesiąt. A. Pakiet jakiś, nie wiem. Co to jest? Może was mógłbym odwiedzić. O. Coś tutaj jest. Dobra. Kontynuuj grę. Zdarzenia. Co to jest? Górnik blok. Systemowe jakieś rzeczy. Prezenty to wiecie. Prezenty, które trzeba sobie samemu kupować. Mhm. O, gracze w pobliżu. Możemy tutaj iść. O, i jesteśmy... O, odwiedziliśmy kogoś. Patrzcie, jakie ładne wyspy. Nie wiem, czemu nie mogę tu przejść. Nie wiem, dużo graczy tak robi, jakoś zostawia sobie te... Patrzcie, czaszki Withera ma. No i tylko stąd możemy oglądać tę wyspę. Możemy jeszcze kogoś innego odwiedzić. No, jakby się tu przedostać? No nie możemy nic zniszczyć. Jak zbiegować? No, dobra. Gracze w pobliżu. Dla kogoś innego jeszcze można. O! O, zobaczcie, tu możemy zwiedzać wyspę. Takie coś ma. Jakieś tutaj złote. Tu ma jakiś portal do Netheru. Patrzcie, on Nether buduje.
Może my kiedyś też tak zrobimy, nie wiem. Jakiś kwarc tu ma nawet, no. Nieźle. No nieźle, nieźle. Trzeba przyznać. Ładne mają te wyspy. W skrzynkach nie możemy grzebać. No dobrze, dajcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, bo właśnie, o, choinkę tutaj ktoś ma. E, widziałem, że dużo osób mnie ogląda, ale nie subskrybuje. A jednak bardzo ważne jest, żeby subskrybować, przez co nie pominiecie żadnego materiału, bo będziecie mogli, oczywiście jeżeli chcecie, możecie zaznaczyć dzwoneczek. Ja do niczego nie zmuszam. Możecie kliknąć w dzwoneczek yy, i... O nie, wpadłem. Możecie kliknąć w dzwoneczek. Bardzo mi dzięki temu pomożecie. Dobra, idziemy do domu. Bardzo mi pomożecie w dalszym rozwoju tego kanału. Dobrze, zbierzemy ziemniaczki i kończę ten odcinek. Pa.